Dzisiaj zajmiemy się, jak zrobić wyłączanie komputera po określonym czasie. Po prostu tak, żeby się komputer wyłączył na przykład automatycznie za pięć minut w postaci takiej ikonki. Jeżeli dwa razy klikniemy, komputer w tym wypadku się automatycznie wyłączy, ale możemy to zrobić, że wyłączy się po określonym czasie. Jak generalnie coś takiego działa? Na początku będziemy potrzebować konsolę. Jak do konsoli się dostać? Mamy kilka opcji. Pierwsza opcja, najprostsza, klikamy na klawiaturze znaczek Windows i R, czyli tak zwany start, czyli start R. Ja sobie teraz generalnie anuluję to, więc pamiętamy polecenie shutdown minus A, anuluję to. Ale słuchajcie, jak teraz wziąć i na przykład nie będziemy chcieli za każdym razem brać i wpisywać tego polecenia. Niektórzy tak robią, ale my sobie do tego stworzymy właśnie tutaj, że tak powiem, programik, który będzie to robił. Co robimy? Klikamy na pulpicie, czy tam w jakimś folderze prawym przyciskiem myszki, dajemy nowy i z tej listy wybieramy drugą opcję od góry, generalnie o nazwie skrót. Teraz otworzy nam się takie okienko i w tym okienku musimy dodać lokalizację elementu, który chcemy, że tak powiem, do którego chcemy utworzyć skrót.